Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy X-Men Origins Wolverine. A cholera jasna, stoper, stoper, gdzie jest telefon? O, chodź tu. Skurczybyku. W ogóle dzisiejszy odcinek i dzisiejszy i następny, bo o, S M S, ktoś dzwonił. A bla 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 bla, dobra, dwie godziny temu nawet chyba nie muszę odzwaniać. Tylko sekunda, zegar, stoper, start. Okej, liczę, że od tego czasu około minuty już przeleciało. O, ogarnij się. Dobra, telefon jest ogarnięty. No i co, chciałem powiedzieć, że dzisiejszy odcinek i pewnie następny, ponieważ zostało nam w okolicach czterdziestu minut, czyli dwa odcinki do końca gry mniej więcej. No, nie mniej więcej, tylko no zostało tak. Um, tak, e, to będę nagrywał w dosyć ekstremalnych warunkach, ponieważ no, na dworze jest czterdzieści stopni. Odczuwalna jest podobno pięćdziesiąt, o, w okolicach pięćdziesięciu, a, a ja, ja, ja w pokoju na moim termometrze sprawdzałem, mam trzydzieści pięć. Tak dla przypomnienia, to temperatura pokojowa to dwadzieścia pięć, więc jest lekko ciepło. Jest lekko ciepło, no ale jakoś dam radę. Dobra, no już. Okej. Przeszedłem. A spoko, jeszcze tym się trzeba zająć. Tymi czy tym? Tymi. Oni teraz już nie występują w liczbie pojedynczej. Właśnie. Sobie tego użyję. To jest całkiem przyjemne, a jak się ma jakiegoś przeciwnika, który może unikać, ale tu niestety nie ma, znaczy niestety, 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 nie ma przeciwników, którzy mogą unikać. E, czyżby level? Dokładnie level. A dwa skill pointy, ty, ty, ty mnie nie ustawiałem, muszę mieć przynajmniej trzy, żeby cokolwiek zrobić. A, dobra, co to jakiś sub-boss? Jakiś mini-bossek? Okej, nie wiem dok- dokładnie. Chyba tutaj mam iść. A, dokładnie, chciałem powiedzieć, że nie ma ludzi, którzy... Ludzi, czy ogólnie przeciwników, którzy mogą to uniknąć. Więc e, tak naprawdę te, to przyspieszenie moje to, to gówno daje. Bo o wiele lepiej, jeżeli chodzi o obrażenia, chyba wychodzi zrobić dwa razy coś takiego. A ten już załatwiony. Siup. No i koniec. Tu się coś otwierało. Tutaj. A co ja tu muszę zrobić? Czy żeby wstawić jakąś statuetkę? Tak. Pamiętam dokładnie. Tutaj była statuetka, którą się dostawaliśmy tam na górę. No i w momencie, kiedy ruszyliśmy dźwignię. Aha, tu muszę trzymać. E, trzymaj to. W momencie, kiedy ruszyliśmy tę dźwignię na górze, to się odblokowała ta brama. A, no i tam przecież przejdziemy. Teraz jestem ciekawy, czy, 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 czy tu już będzie mm, koniec tej, tej dżungli, można tak powiedzieć, tak? A, czyli um, wejdziemy tam, no już będzie jakiś boss czy coś, czy będzie znowu taka przechadzka a, jak poprzednio, żeby dopiero otworzyć tutaj tą, tą dużą bramę.
Szczerze mówiąc nie wiem, wydaje mi się, no, że, że tak na logikę, że raczej powinniśmy do dużej bramy dążyć. A, no ale zobaczymy. Tutaj, czemu on ucieka? Aha. Spoczko. O, co teraz? To już jest takie przewidywalne. Podrzuć go. Podrzuć go. Nie. Uuu. W pewnym momencie też się, się też ponęło. Jak przytrzymam X nie. X nie, tylko jak Y tak przytrzymam to. No chodź. Fajne w momencie, kiedy użyje się mocnego ataku, czyli podrzuca, to można jeszcze ich tak dosyć mocno naklepać w powietrzu. Tylko że oni to mają tyle zdrowia, że dwa ciosy i padają, więc niekoniecznie. No a tu bez większego problemu możemy nawet odpalić to. Szybciej pójdzie. I jeszcze jeden został. Już nikt. A, no i te niebieskie. Hop, jedna. Hop, druga. A was tu jeszcze będzie więcej. Nie, no spoko, no. Ja przez całą, całą grę żałuję, że odpaliłem sobie ten poziom trudności. Ponieważ no ta gra to przynajmniej po W T F. Myślałem, że to już jest trup, a tu się coś zbagowało. Walczę z samymi nogami. Dobra. Co oni się mnożą? Bo wydawało mi się, że stał jeden... Tak. Tylko kwestia teraz, który jest tym, który ich klonuje. Rozumiem, muszę się ich jakoś względnie szybko pozbyć wszystkich, bo oni mogą się klonować. Pojawia się ten cień i oni się klonują. Chyba że tego muszę po prostu załatwić. Już nie będą w stanie się klonować. Możliwe. Dobra, wydaje mi się, że to już jest koniec walki. Teraz znowu tu widzę jakieś dwa. O nie. Myślałem, że na to będzie trzeba coś postawić, żeby, ee, żeby móc przejść dalej. A tu nic ciekawego. To można pewnie zepchnąć. To się wysunęło, ale co to mi daje? Mogę się dostać tutaj. A co się dzieje, jak ja wchodzę na to? Aha, tu się wysuwa. No spoko, tylko że... Muszę zobaczyć, ile to czas trwa. Chyba że stamtąd będę w stanie doskoczyć tu. Tak, to jest tyle czasu, że to prawdopodobnie powinno tyle zająć.
Time to get to work.
Nie, nie, spokojnie, Logan. Poczekajmy, i tak teraz nie zdążymy. Mm, tego nie mogę przebić, nie? No. Nie! Nie! <laughs> Wydawało mi się, że dotknęło ziemi, już mogę sobie z tego zejść. A, no dobra, czyli najpierw tu. Teraz tu. Poczekajmy, aż to się zamknie. Dokładnie, teraz zejdźmy tu. Boże, czy ta kamera musi się tak zmieniać? To jest takie beznadziejne. Okej, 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 szybko, szybko. Mm, teraz muszę jeszcze na to wejść. Nie, no czemu? Boże. Ej, to jest nie fair, przecież ja tam nie będę chyba w stanie doskoczyć, no. Jak ja mam to przejść? W takim wypadku. Ja myślałem, że będę w stanie wejść i na jedno, i na drugie naraz. Tak to, to, to ja nie za bardzo widzę opcji, jak mogę to przeskoczyć. Bo do tego dalszego no, nie doskoczę na sto procent. Wydawało mi się, że po prostu będę musiał najpierw na to, no i potem na to po prawo. Okej. Lecimy tutaj. Ja no spróbuję, może coś się zbagowało. No, coś się zbagowało. Fajnie, teraz nie doskoczyłem. Brawo, Sebek, brawo. Ah, zresztą już widzieliście parokrotnie w tej serii, jak, jak bardzo mi wychodzi skakanie. Hop. Na dół. Nie, no teraz powinienem to zrobić. Powinienem. Hop. Hop. Na sam dół, niech dotknie. Dobra, udało się. Tu chyba były jakieś pułapki i te przyciski, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę. Ale mi się udało je przeskoczyć bezproblemowo. Okej. Ten murzyn się zbagował. A już się odbagował. Akurat w dobrym momencie, kiedy ciacham. Mm, załatwieni, załatwieni na razie. A to trzeba przeciąć, to, to trzeba przeciąć i teraz zrzucamy to na dół. A no i rozumiem tak, tak jak myślałem, teraz mogę się do tej głównej bramy dostać.
Dobra, jeszcze ty. Nie widzę najmniejszego problemu. Tylko szkoda, że nie mam naładowanego. Nie wiem, kim się zająć, czy bossem, czy nimi. Staram się chyba bossa. Tak, na razie. No, rzuć tym. Rzuć. Dobra, on tu nie ma wstępu, to możemy się zająć tobą, koleżanko. Okej, załatwiona. Teraz ty. Spoko. No i teraz ty się jakoś wbij w ziemię czy w coś. Aha, nie, jeszcze muszę się zająć jedną. Okej, no i teraz. No chodź. Czemu ja tam nie mogłem doskoczyć? Hmm, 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 hmm. Muszę wyczuć dobry moment. Kamera mi nie ułatwia. No skacz, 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 skacz. Nie teraz. Źle, Logan, źle. O Boże, tak mi beznadziejnie idzie. No, zaszarżuj. Boże, i teraz mogłem się wbić. Słabo to wygląda na razie. No, rzuć tym. Teraz zaszarżuj. I teraz. No, ciachaj, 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 ciachaj. Nie, szybko, uwaga, uwaga. Nie, no proszę. On jeszcze nie zginął, nie? Jaki jestem beznadziejny. Dobra, on może mnie tam na razie ciachać. Dobra, dobij go. Teraz tylko trzeba nawalać, będzie X, tyle. Dokładnie. Będzie po nim. Okidoki, załatwione. A tu jeszcze widzę tych przydupasów. Mm, Okej, a. Cholera jasna. Jak są ci, którzy się mnożą, to najlepiej ich od razu wszystkich wyciąć. Będą mogli tak robić w nieskończoność. Jeszcze ich. No dobra. Czy jest to wysiłek, tylko to jest bardziej upierdliwe, tak samo jak ten, ten boss. Ja nie mogłem go nie pokonać przez to, że był ciężki, tylko przez to, że po prostu, nie wiem, czy to gra się zbagowała, czy... Okej. Okay. Teraz no ten jeden posąg stawiamy w tym miejscu.
Drugi, chodź te. Drugi posąg. Gdzieś tu. Nie, nie gdzieś tu, tylko dokładnie na tej płycie. Spoko. No i jedziemy.
Sir, this is Logan. The area is secure.
No i się może w tym czasie napiję.
Heading to the village now.
Good job. Rendezvous with the team outside the village A S A P.
Roger that. Logan out.
No i się napiję.
Find hotspots
Boże, czemu ta gra jest taka zbagowana? Raz mi te dialogi działają normalnie, teraz nagle znowu są jakoś super wyciszone. Oh.
Great, shutting down.
Ale te filmiki muszę przyznać, że są fajne. Znaczy te, te elementy walki. Ten początkowy był ok, ten też naprawdę mi się podoba. Więc tu muszę po- powiedzieć, że naprawdę twórcom się udało. No tak, teraz wszystkich po kolei z, z tego zespołu pokazywali. Logan nie może być gorszy oczywiście. Dobra, nic nie złe, to ja mogę pogadać. A ten moment względnie podobny, wydawało mi się, że był taki fragment, gdzie łodzią płynęliśmy. A, i chyba też była ta scena, tylko ta scena była tak przedstawiona od, od któregoś momentu, albo było coś przynajmniej bardzo podobnego. A, no dobra, no, no i najgorsze jest to, że o, że nie można tego przewinąć, a, bo no i tak dźwięk jest po prostu taki cichy, że się nic nie usłyszy, więc nie ma sensu tego oglądać, no ale nie da się przewinąć. A więc będzie trzeba jakoś przetrwać ten moment, tym bardziej, że mam piętnastą minutę, to, to jeszcze chwila została. Aha, i to jest chyba Stryker, a ten ich szef, szef, który dowodził wszystkim. I w tym momencie wydaje mi się, że no, Logan może nie, nie tyle co, no, czy został zdradzony, czy nie został, tak? Bo z tej cutscenki to dowiadujemy się, że tamten ziomek zabił <laughs> niewinnego gościa, no i ten, <laughs> temu się nie spodobało i go uderzył zwyczajnie. A no i widać Strykerowi się nie spodobał bunt Logana. Dobra. Ostatni, ostatni fragment gry. The Island.
I zobaczymy, bo tu już jest dźwięk normalnie. Przynajmniej był. Przez moment. Luźno. Luźno, ostatni fragment fajnie, bo że skończyliśmy z tą dżunglą. Tak jak już mówiłem, naprawdę, naprawdę jej nie lubiłem. Trochę ich tutaj potieramy. Mm. A już jesteśmy na tyle teraz umocnieni. Te levely nam tyle dały, że oni w zasadzie nie są w stanie nam nic zrobić. Eee... No czasami włączam ten tryb, bo po prostu tutaj niektórzy przeciwnicy są niewidzialni. Hop, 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 hop. Jej. Dokładnie. Którzy są niewidzialni i na przykład ten. Ten już też jest załatwiony. Ten skill też, nie powiem, jest dobry. Nie wiem, czemu go wcześniej w ogóle nie używałem. Tak czy siak jakoś po prostu uznawałem, że jak muszę um, zaatakować jednego przeciwnika, to używałem Y, czyli tej takiej e, śruby, a jak wielu przeciwników, to używałem X, czyli spin to win. Kręcenia się. E, Okej, tu chyba nic ciekawego nie ma, tak mi się przynajmniej wydaje. Tam na górze nie, nie można nigdzie wskoczyć, tak czy siak już mam w dupie te znajdźki. A, zdobyłem level. Tu będzie już trzy tysiące expa, czy już cztery? trzy tysiące cały czas. Okej. Mm, skills. A i teraz nie wiem, czy ulepszyć na koniec to, czy, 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 czy to, jak mi się spodobało. Uh, attack damage, the duration, health. Uh, aha, to zwiększa też health regeneration, ok. Uh, możemy zrobić to. Fajnie. A mówiłem jeszcze przed chwilą, że mi dwa punkty do niczego nie są potrzebne. A jednak... Czy on strzelił i jakby przez to sam się zranił? Strój. Strój, który już zebrałem cztery razy. Ale szczegół. A w tym momencie nic tu nie widać. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jeszcze naprawdę mam, mam ciśnienie, żeby po prostu przebiec tę grę, pomimo tego, że o, to się masa tych tagów, które są, po prostu mam już, żeby przebiec tą grę, pokonać Strikera i mieć wyrąbane.
Got you. I want to know why.
Logan, welcome back to the war. We needed your powers for the pool, the mutant killer, the dead.
I tu już dźwięk jest względnie normalny, znaczy jest cichszy, są te dialogi, ale da się słyszeć.
Who are you? Raven?
She's real, old friend. It's her. Tell him about the day you died.
They gave me a syringe full of hydrochlorothiazide. Reduces the heartbeat to almost zero. Breathing virtually stops. They flatline for six minutes.
Kayla's a credit to your race, Logan. She's got the mutant gift of telehypnosis, the ability to influence people through physical contact.
It was never real.
It was real for me.
I don't want to terminate you, Logan, but there is another option.
W tym czasie może sobie podłączę telefon do ładowania, bo jakoś tak zawsze jak nagrywam, to
You can live knowing the Wolverine care about you.
What?
zostaje mi około trzech procent. Nie chciałbym, żeby ten stoper mi się wyłączył.
All of it. That story you told me. The guy who goes to get flowers from the moon.
Ale tragedia, jest po prostu tak ciepło dzisiaj u mnie.
But that little moon knows you really mean.
Ja już tylko marzę, że skończę ten odcinek, nagram kolejny i, i idę się wykąpać. I mam wszystko w dupie.
Let's do this.
Idę wziąć zimniutki prysznic.
Are you ever? Good.
Okej, cokolwiek oni mu robią, to po tej cutscene na pewno będzie checkpoint.
What if this doesn't work?
Na pewno będzie checkpoint.
Adamantium bullet to the brain will erase every memory.
Please don't do this! I've done everything you've asked! You said you'd let her go!
I'm gonna end you. I heal up just like you. You even try to kill me. I'm gonna cut your goddamn head off to start. See if that works.
Okej, w tym momencie mamy checkpoint i minęła już dwudziesta pierwsza minuta około, a więc e, nie pozostaje nic innego się z wami pożegnać i zaprosić do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!